Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary i będzie to pierwsza część lekcji do utworu 51 grupy TSA. W tej części pozwoliłem sobie pokazać, jak się gra takie elementy utworu jak riff akustyczny, solówka z intra oraz refren. W drugiej części omówię dalszą część solową i tutaj niestety muszę zaznaczyć i zasmucić wielu z Was, że powstanie ona dopiero za 2-3 tygodnie w momencie, kiedy się przeprowadzę. No niestety czeka mnie kolejna przeprowadzka, tak na razie co roku chyba wygląda. No ale cóż, bywa. A na sam koniec wstępu chciałbym pozdrowić Lukowa, mojego patrona, który namawiał mnie, abym stworzył do materiałów dla patronów właśnie ten utwór i on już jest cały gotowy, tylko no brakuje mi czasu, żeby stworzyć całą lekcję. Dzięki za uwagę, puszczam już poszczególne partie. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło i zaproponuj kolejny utwór na przyszłe lekcje. Przy okazji, jeśli możesz i chcesz pomóc, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na przyszłych lekcjach. Cześć!